Na początku nikt tego nie chciał. Dosłownie. Kilkanaście stacji telewizyjnych powiedziało nie. Producenci kręcili nosem, a pomysł na serial o dzieciakach, potworach i latach osiemdziesiątych brzmiał jak finansowe samobójstwo. A potem przyszedł Netflix i zrobił z tego jedną z największych maszynek popkulturowych dwudziestego pierwszego wieku. Zapraszam na film. Ta historia zaczęła się skromnie. Bracia Duffer mieli wizję. Miasteczko, dzieciaki, tajne rządowe eksperymenty i klimat, który pachnie kasetą V H S. Chcieli zrobić list miłosny do Stephena Kinga, Spielberga i czasów, gdy strach był przygodą, a nie raportem z wiadomości. Problem w tym, że telewizja nie chciała dzieci jako bohaterów horroru. Zróbcie z tego serial dla dzieci, mówili jedni. Albo usuńcie dzieci i skupcie się na dorosłych, mówili drudzy. Dufferowie odmówili i właśnie dlatego ten serial powstał. Netflix kupił całość w ciemno. Bez pilota, bez tekstów. I to był jeden z najlepszych hazardów w historii streamingu. Pierwszy sezon był kameralny. Mały budżet, ograniczona skala, proste środki. A mimo to widzowie poczuli coś, czego dawno nie czuli. Emocjonalną bliskość. Dzieciaki nie były dekoracją, były sercem tej historii. Na jedenastka dziewczyna z ogoloną głową i krwią pod nosem stała się ikoną szybciej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Potem zaczęło się skalowanie. Każdy kolejny sezon był większy, droższy, głośniejszy. Sezon czwarty to już pełnoprawny blockbuster. Prawie miliard godzin oglądania w niecały miesiąc. Dacie wiarę? Liczba tak absurdalna, że przestaje być ludzka nawet.
You have lost.
I to właśnie ten moment, kiedy serial przestaje być dziełem kultury, a staje się zjawiskiem społecznym. Netflix, tu trzeba przyznać, robi jedną rzecz bardzo konsekwentnie. Pompuje pieniądze. Od kilku milionów dolarów za odcinek w pierwszym sezonie do około trzydziestu już w czwartym. Umówmy się, to więcej niż kosztowały niektóre filmy kinowe. I dużo polskich. I wyraźnie widać to na ekranie, przyznajcie. Dosłownie każda scena wygląda, jakby ktoś powiedział: nie oszczędzamy.
I tak na starcie, gdy Stranger Things ruszyło w dwa tysiące szesnastym roku, większość obsady była kompletnie anonimowa. Żadnych nazwisk, żadnych agentów z pierwszej ligi, a ich stawki? dwadzieścia trzydzieści tysięcy dolarów za odcinek, czyli około dwieście tysięcy dolarów za cały sezon. Dla nastolatków no to i tak kosmos. Dla Hollywood, no umówmy się, kieszonkowe. I wtedy serial eksplodował. Przy trzecim sezonie dzieciaki z Hawkins weszły do gry na serio. Młodzi, głównie aktorzy, wynegocjowali około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za odcinek. A dorośli? Winona Ryder i David Harbour od początku byli w innej lidze. Przy sezonie trzecim ich stawki sięgały trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów za odcinek, czyli blisko trzy miliony dolarów za sezon. Ale to był dopiero rozbieg.
Prawdziwa finansowa jazda bez trzymanki przyszła przy piątym sezonie. Ryder i Harbour dostali po dziewięć i pół miliona dolarów za sezon. Osiem odcinków, czyli prawie jeden i dwa miliona za jeden epizod. To jest dziesięć razy więcej niż na początku. Młodzi też nie zostali z tyłu. Piątka zgarnęła po około siedem milionów dolarów za finałową serię, czyli po osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów za odcinek. A Millie Bobby Brown? Ona nawet nie mieści się w tych tabelkach. Wynegocjowała osobny kontrakt z Netflixem, obejmujący nie tylko Stranger Things, ale też inne filmy i projekty. Plotki mówią o siedmiocyfrowej kwocie za odcinek w sezonie piątym. Oficjalnie cisza. Nieoficjalnie w wieku dziewiętnastu lat została multimilionerką i jedną z najlepiej opłacanych młodych aktorek na świecie.
I co ciekawe, ta obsada naprawdę siebie lubi i to widać dosłownie w każdym ujęciu takim pozafilmowym, również przy wywiadach, nagrywkach, jakichś fragmentach, które trafiają do prasy.
Millie, Millie, it was your first kiss, is that right?
Yep.
It was.
I was like, hey, Millie. I had two boxes of Tic, Tic Tacs. I was like, catch.
I was like, like thanks so much. <laughs> It's literally like, but sure, why not? We'll go through two, two packets of Tic Tacs.
Yeah.
So we did.
yeah, It was awesome.
But it was, we, we, yeah, yeah, Finn, yeah.
Tic Tacs.
Yeah, yeah, Finn, he didn't have to do that many takes.
Kiss the Tic Tacs.
Yeah.
We didn't want to miss the kissing scene, and so, They were, we, we watched it, and we were right off camera going.
Of course they did. They was like this.
Są też relacje, które po prostu naturalnie przeniknęły do fabuły. Na przykład wątek Steve'a i Dustina został podchwycony przez twórców, bo poza planem mieli super flow, więc wrzucili ich także w taką ciekawą relację w filmie. No sprzedało się to jak złoto, przyznajcie.
Okay, I'll take this one. It's Fan the boy. Yes, I'm pregnant. Is that even possible?
No!
I've just been sort of driving this car ever since. We've done some practical, we've done a lot on the kind of volume of the capture with the blue screens, but always fun.
And it runs into the silo and into the upside down.
Jesus Christ!
And like, what a great group. Four of us in that car is like, there's never a dull moment. It's fun and good energy.
All right, and cut.
Great.
A potem jest backstage i pokazane coś, od czego w zasadzie kino odchodzi, bo się nie do końca opłaca, jest czasochłonne, pracochłonne, czyli wracają do fizyczności. Nie sto procent C G I, tylko charakteryzacja w czystej postaci. Vecna, czyli główny antagonista czwartego sezonu, to nie jest chmurka pikseli.
To aktor w wielogodzinnej charakteryzacji. Lateks, silikon, pot, zmęczenie. A efekt? Strach, który czuć. Aktorzy nie grają do zielonej plamy, grają do potwora, który stoi przed nimi. A to robi różnicę. Lokacje też nie są przypadkowe. Hawkins kręcono w Georgii, Kalifornia w Nowym Meksyku, Rosja w Wilnie. Prawdziwe więzienie, prawdziwy chłód, prawdziwa klaustrofobia. David Harbour schudł kilkadziesiąt kilogramów, żeby Hopper wyglądał jak człowiek złamany przez system. I to widać. Ten serial ma fizyczny ciężar.
Oczywiście nie obyło się bez kontrowersji, pozwy o plagiat, oskarżenia, że to tylko kalkomania lat osiemdziesiątych, głosy, że bohaterowie są nieśmiertelni. W sumie są. Ale w Stranger Things nie zabija się dla szoku. To nie jest taki serial cyniczny. To bardziej opowieść o lojalności, przyjaźni, o dorastaniu. Dlatego, gdy ktoś umiera, jak Eddie, to naprawdę boli. I dlatego fani piszą petycję, żeby go przywrócić. Czujecie? I teraz dochodzimy do finału. Sezon piąty. Cała historia się zamyka. Ale czy na pewno? No dobra, zrobili nas trochę w konia. Fani tak bardzo chcieli kontynuację, że dopisali sobie zakończenie. W tym ja.
W sieci nadal huczy od teorii fanów sugerujących, że to nie był prawdziwy finał i że ukryty odcinek wciąż istnieje i miał pojawić się w Netflixie w środę siódmego stycznia. Oczywiście nic takiego się nie wydarzyło.
Choć muszę przyznać, że nie rozczarował mnie piąty sezon i uważam, że to zamknięcie takie, jakie jest teraz, jest okej. Chociaż nie mogę przeżyć, jak marnie zginął Vecna. Wbity na ząb. Proszę was, Vecna. Uspokój się, uspokój się, uspokój. Ale absolutnie nikt nie ma złudzeń. To nie jest koniec Stranger Things. Będą spin-offy, będzie pewnie teatr, pewnie animacja, być może film pełnometrażowy. Netflix nie wypuści za nic takiej marki z rąk. Więc coś mi się wydaje, że świat Hawkins zostanie z nami nieco dłużej. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy wy oglądaliście tę serię, czy was wciągnęła tak samo, jak mnie zupełnie pochłonęła. Kurde, tam chyba jakieś Upside Down się tworzy już. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, dał jakąś wartość, będzie mi bardzo miło, jeżeli polubicie ten odcinek, w ogóle, nie wiem, zasubskrybujecie mój kanał i zostawicie ślad po sobie w komentarzu, tylko taki ładny ślad. Ja mam na imię Emilia i wysyłam wam gorące buziaki.
Okay, let's go.
Pa!